Dzień dobry Państwu, Ewa Dębska, Uniwersytet Otwarty w Uniwersytecie Śląskim. Jak utworzyć test sprawdzający dla naszych studentów? W zakładce Zadania, tutaj na górnym menu, robimy Utwórz. I mamy do wyboru zadanie lub test. Wybieramy test. Tutaj, jak Państwo widzą, są już dwa formularze. Jeżeli chcemy użyć gotowego formularza testu, to możemy wybrać jeden z nich. Natomiast jeżeli ten formularz, ten test jeszcze nie jest gotowy, klikamy Nowy formularz. Office 365 otwiera nam Microsoft Forms, czyli takie narzędzie do tworzenia właśnie formularzy i testów. Wybieramy jedną z tych opcji. W tym przypadku interesuje nas nowy test. Możemy tutaj dodać tytuł, wprowadzić opis do tego testu i zaczynamy dodawać pytania. Mamy tutaj do wyboru szereg form tych pytań. Mogą to być opcje wyboru. Tych opcji może być więcej, może być tylko jedna na przykład odpowiedź akceptowana, a mogą być to testy wyboru wielokrotnego. Możemy wpisać tekst, może być to ocena na skali. Wtedy widzimy takie właśnie gwiazdki. Możemy ten symbol również zmienić na przykład na liczbę, skalę. Jest to pytanie po prostu o ocenę. Możemy również tutaj poprosić o zaznaczenie daty, ale tutaj, gdy rozwiniemy, widzimy inne możliwości również. Można posłużyć się klasyfikacją, można posłużyć się takim diagramem do mierzenia postaw i opinii dotyczących danego tematu. Możemy poprosić również studentów o przekazanie pliku. W tym momencie, jak tutaj Państwo widzą, jest informacja, że zostanie utworzony folder i osoby odpowiadające będą mogły przekazywać do niego swoje pliki. Klikamy OK. No i tutaj będzie pytanie i możemy określić, ile tych plików student może przekazać, jaki może być ich rozmiar maksymalny. Jak Państwo widzą, nawet do 1 gigabajta. Możemy również w tej aplikacji wybrać sobie tworzenie takiego zakresu, tak, w sensie odpowiadamy od do, pomiędzy. Jak tutaj Państwo widzą, jest przykładowe pytanie, jakie jest prawdopodobieństwo, że polecisz nas znajomemu lub współpracownikami. No i od 0 do 10 jest wybór. Można również te pytania podzielić na sekcje. I wtedy na przykład dzielimy ten test na część pierwszą, część drugą i w ramach tych części realizujemy konkretne zadania.
Spróbujmy zapoznać się z tym pytaniem o opcję. I jak Państwo widzą, mamy tutaj do wyboru opcję pierwsza, druga, możemy opcję trzecią dodać. Możemy również dodać komunikat dla odpowiadających. Możemy dopuścić wiele odpowiedzi, wielokrotnego wyboru. Jeżeli nie chcemy, aby studenci pomijali jakiekolwiek pytania, ważne jest, aby zaznaczyć tutaj tą opcję, że to pytanie jest wymagane. Bez odpowiedzi na to pytanie student nie będzie mógł przejść do dalszej części testu. Wtedy tutaj pojawia się taka gwiazdka i jeżeli zależy nam, aby na wszystkie pytania odpowiedzieli, to należy za każdym razem zaznaczać właśnie tutaj to, że to pytanie jest wymagane. Pojawiają się pytania z Państwa strony, jak zminimalizować ryzyko, że ten test będzie na przykład wypełniany we współpracy zespołowej ze studentami. Można zastosować opcję mieszania jakby pytań pomiędzy sobą. Tutaj jest losowa kolejność pytań. Możemy również zaznaczyć opcję, że jedna odpowiedź na osobę, to znaczy student nie będzie mógł wypełnić tego testu wielokrotnie, jest tylko jeden raz. Rejestrujemy również jego imię i nazwisko. I ta losowa kolejność pytań tutaj będzie wtedy zaznaczona. Możemy również pokazywać automatycznie wyniki studentom, a możemy to odznaczyć. Wyniki będą widoczne tylko i wyłącznie dla prowadzącego wtedy, a o wynikach po sprawdzeniu wszystkich testów będziemy mogli informować przy wystawieniu oceny. Każde takie pytanie również możemy określić w kategoriach punktowych, to znaczy, czy chcemy jakieś punkty przyznać, prawda, że na przykład będzie to 10 punktów za to pytanie. To już zależy od Państwa, jak Państwo będą sobie tutaj to weryfikować. Jak wygląda później taki test? Tutaj mamy podgląd, mogą Państwo zerknąć, jak to wygląda na urządzeniu przenośnym, bo jest możliwość wypełniania testów na urządzeniach przenośnych, jest tutaj wersja na komputerze. Kiedy taki test mamy już gotowy, można spokojnie zamknąć tutaj tą zakładkę. Ja pokażę jeszcze tylko wcześniej, jeżeli tutaj klikniemy sobie na Forms, to będziemy mieli dostęp do wszystkich naszych testów, które zostały w ogóle utworzone. Tą zakładkę można zamknąć, te formularze i testy zapisują się automatycznie, nie ma potrzeby szukać opcji zapisz.
I kiedy ten test jest już gotowy, wracamy do aplikacji Teams i tworzymy ponownie zadanie, test. I teraz już możemy ten test, który został zrobiony, po prostu zaznaczyć. Dalej. No i tutaj już widzimy ekran, który Państwo znają pewnie z poprzedniego tutorialu. Już klasycznie tworzymy zadanie. Jest tutaj tytuł i tutaj jest tytuł od razu zaimportowany z tego formularza testu. Możemy tutaj wprowadzić instrukcję i automatycznie jest tutaj dodany link do tego testu. Tak jak i przy tworzeniu zadań możemy tutaj wybrać albo pojedynczego studenta do realizacji tego testu, albo przeznaczyć to dla wszystkich. No i właśnie po przepisaniu studenci będą widzieć ten test u siebie na pulpitach. Będzie to wyglądało w taki sposób, jakby do zakładki chat dołączała się kolejna osoba, kolejny użytkownik, który nazywa się Assignments i on tak jakby kontaktuje się bezpośrednio z tym studentem, dając mu znać, że ma test do zrobienia. W przypadku, kiedy to będzie dla wszystkich studentów, to będą oni to mieli widoczne tutaj w ogłoszeniach i też będą mieli o tym powiadomienie. Przypomnę jeszcze tylko, że tutaj możemy określić termin wykonania, godzinę wykonania. Jeżeli zrobimy odrzuć, zadanie jest odrzucone, anulowane, wszystko to, co zrobiliśmy teraz, nie będzie zapisane. Jeśli zrobimy zapisz, trafi to zadanie tutaj do wersji roboczych i możemy kontynuować pracę nad edycją tego testu, a dopiero w momencie, kiedy zrobimy przypisz, to ten test pojawi się u wszystkich studentów. Kiedy ten test będzie już wykonany, to pojawi nam się tutaj informacja, tak? O, tutaj możemy jeszcze na kanale ogólnym, jak Państwo widzą, w ogłoszeniach zobaczyć informację. O, właśnie tak pojawia się to, że mamy tutaj test do wykonania. Kiedy ten test będzie już zrobiony, gotowy, wypełniony przez jakieś osoby, to wtedy będziemy mieć tutaj w tym widoku, jak klikniemy, informację, kto wyświetlił, kto jeszcze nie, kto przesłał. I jeżeli mamy informację, że przesłano, możemy otworzyć sobie to w formularzach i widzimy tutaj odpowiedzi. Ja nie przepisywałam akurat wtedy punktów, więc tutaj jest bez punktacji. Możemy wtedy ocenić taki test, więc nie musi on być oceniany automatycznie, jeżeli obawiają się Państwo na przykład, że za pomocą jakiejś literówki taki test zostanie, jakieś pytanie zostanie automatycznie uznane za błędne u studenta. Cóż jeszcze? W zakładce oceny, tak jak już poprzednio pokazywałam przy zadaniach, mamy wszystkie zadania pokazane zbiorczo i widzimy, które zadanie zostało zrealizowane, które jeszcze nie, które zostało zwrócono, czyli to jest już takie ocenione przez nas i zwrócone do studenta.